Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czego on szuka? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Dwójka kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Wisielec. Wynik, odpowiedź, rada. As buław. Dołożę kartę. Diabeł. Dołożę kartę. Słońce. Dołożę kartę. Umiarkowanie. Na spodzie talii jest karta Królowa Mieczy i to może być tło czytania. Królowa Mieczy z łatwością przejrzy intencje innych ludzi. Sedno, dwójka kielichów. To jest głębokie emocjonalne połączenie między dwiema osobami. Energia dwójki kielichów również obejmuje energię uczuć, pracy i finansów. Dwójka kielichów pokazuje, że nadszedł czas na poprawienie relacji lub nadszedł czas do nawiązania nowej relacji, która jest oparta na szacunku i zaufaniu. Mamy gotowość do współpracy. Robimy się otwarci, aby zapobiec kolejnym kłopotom. Również trzeba zrozumieć przyczynę zdrady, bo nie ruszymy dalej ze swoim rozwojem osobistym. Dwójka kielichów pokazuje szansę na uzdrowienie i odbudowę relacji, pod warunkiem, że obie strony są na to gotowe. Gotowe do pracy nad sobą. Ona pracuje nad sobą i on pracuje nad sobą. Tutaj też jest taka zależność od siebie. Takie chore i niezdrowe przywiązanie się do siebie. Chcemy współpracy zawodowej. Co wychodzi naprzeciw? Wisielec.
Nie zmieniamy się. Nie zmieniamy się. Ciągle jesteśmy w tym samym punkcie. Stoimy. Posiadamy chęć kontroli, aby kontrolować partnera. Nie kontroluj go, bo to obróci się przeciwko tobie. To jest brak perspektyw dla pary. Jeden z partnerów trzyma się kurczowo drugiego partnera, drugiej osoby. Robi z siebie ofiarę. To jest trudny związek. To też jest takie wymuszone poświęcenie. Robimy komuś łaskę ze szkodą dla siebie. Spójrz na swoją sytuację, na swoją osobowość z innej perspektywy, z nowej perspektywy. Bo tutaj jest duży zastój i brak rozwoju. Trwamy w czymś, co nie daje nam szczęścia i rozwoju. Tutaj też jest silne poczucie obowiązku z przekroczeniem zdrowego rozsądku. Również na siłę szukamy partnera i przeważnie trafiamy na byle co. Zatrzymaj się i zwróć uwagę na powody, które zostały zignorowane lub nie wzięliśmy ich pod uwagę. Wynik, odpowiedź, rada, as buław, diabeł, słońce i umiarkowanie. Tęsknota za kimś wcale nie oznacza, że to jest odpowiednia dla nas osoba, ani że powinieneś budować z tą osobą bliższą relację czy związek. I to jest ważne, co teraz powiedziałam. Jeżeli po dobrym seksie on cię nie przytulił, nie powie ci coś miłego, nie powie ci kocham cię i tym podobnie, to posłuchaj mnie. Tym razem posłuchaj mnie. A moja odpowiedź jest: skasuj go. Natychmiast skasuj go. Koniec, kropka. Krótko i na temat. To, że czujesz do niego niesamowitą więź, czujesz, że to jest twoja bratnia dusza, to nie jest to powód, aby stworzyć z nim związek. Związek do końca życia, jeszcze dłużej. Bratnia dusza jest dla nas lekcją. Pamiętamy ją z poprzednich wcieleń. Jest dla nas lekcją i warto jest ją odrobić.
Odrób tą lekcję. Naucz się czegoś. Wyciągnij wnioski i idź swoją drogą. Bratnia dusza jest dla nas pomocą, abyśmy się stali szczęśliwym człowiekiem. Ale to nie znaczy, że trzeba z nią budować związek. Traktować ją jako miłość do końca życia. Miłość forever. Trzeba sięgnąć po pomoc specjalisty i poznać zasady budowania związku. Ja potrafię ściągnąć na ziemię. Tutaj też jest wściekłość i zazdrość kobiety. Mężczyzna ma dość chorobliwej i zazdrosnej kobiety. Czyli jak tylko go zobaczę, że on jest szczęśliwy ze swoją dziewczyną, z inną kobietą, to od razu pobiegnę powiedzieć to jego żonie. A ja się pytam, dlaczego łapiesz się za żonatego? Postaw na siebie. Spójrz na siebie i zobacz, czy idziesz dobrą drogą. Czy ta droga jest właściwa. Powinnaś być zainteresowana mężczyzną, który ma zamkniętą przeszłość, jest po rozwodzie albo jest kawalerem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.